Dzień dobry, dzień dobry. Witam w środę o godzinie dwunastej. Raz, dwa, trzy, chyba jestem na żywo. Dobra, i ja miałem sobie tu czat włączyć. Moment, moment. Gdzie tutaj jest ten czat? Eee, mhm. O, pogawędzić. Ciekawe, mi ktoś wyskoczy. Jak mnie ktoś w ogóle widzi, nieplanowany live, o to może i chodzi. E, dobra, dzisiaj live o śniadaniach i kolacjach. Trzeci mój live z cyklu chyba jak żyć lepiej i zdrowiej i może szczęśliwiej. Dobra, e, ja sobie sprawdzę tylko. Ciekaw jestem. O, chyba jestem, dobra. A zobaczę, czy mnie słychać. Aha. Raz, raz. Raz, raz. O, słychać mnie, dobra. Okej. No to jest i live. Jest i live. Dobra. No to witam wszystkich serdecznie, jeśli ktokolwiek się pojawi. Będę sobie dzisiaj znowu gadał. Wyzwanie live'owe trwa, jeszcze ich sporo muszę poprowadzić. Chcę też jednocześnie. Dzisiaj śniadania i kolację wpisałem w tytule, to ten tytuł można tylko krótki taki wpisać. A tak pomyślałem, że odniosę się do live'a, <clears throat> który będzie nawiązaniem do, nawiązaniem, o coś mi pozwoli, nawiązaniem do mojego krótkiego filmu, który nagrywałem a propos mojej pacjentki. A pacjentka około czterdziestki, która od dwóch, trzech lat, która od dwóch, trzech lat no, zmaga się z otyłością, nawet nie z nadwagą, tylko z otyłością. No, przyszła do mnie z bólem pięty, aczkolwiek ja lubię mentoringowo spojrzeć na to zdrowie tak całościowo, więc no, też pytałem o kwestię wagi. No jak sama stwierdziła, że ma z tą wagą problem od paru lat. Zapytałem, czy możemy o tym pogadać, czy chciałaby jakieś może podpowiedzi. No bardzo była chętna. No to dobra, no to zaczęliśmy analizować, jak w ogóle się odżywia. No i słuchajcie, to jest ciekawe, bo mm, nie jadła ani śniadania, ani kolacji. Ja w tym filmie trochę prześmiewczo to y, nagrywałem, no bo <laughs> jest to trochę dla mnie śmieszne, natomiast jak my czasem ludzie, stwierdzam, idziemy sobie w takiej, można powiedzieć, nieświadomości co, co do wielu rzeczy i niby my to gdzieś wiemy, ale ktoś nam musi to powiedzieć, musi nas uświadomić w, jakiej, w jakiejś kwestii. I podobnie było z tą pacjentką, nazwijmy ją na potrzeby filmu Kasia, żeby nie było imion. No i tak przeanalizowaliśmy, nie jadła śniadań, nie jadła kolacji, słuchajcie. Także tak wstawała o godzinie, jeśli dobrze pamiętam, między szóstą a siódmą, pierwszy posiłek jadła około dwunastej, potem o piętnastej, coś tam czasem kąsnęła o siedemnastej, a szła spać o dwudziestej, chyba trzeciej mniej więcej. Także mnóstwo godzin bez jedzenia. No i teraz ja wiem, że że są, dużo się mówi o poście przerywanym, o, o tym, że, że on robi świetną dla nas robotę, dla naszego zdrowia i tak dalej. Wiecie, ja jestem zdania takiego, że każdy powinien próbować, każdy powinien próbować u siebie i sprawdzić, co mu, co mu klika i co, co, mu, co dla niego robi dobrą robotę. Ja muszę przyznać, że jakiś czas temu próbowałem troszkę postu przerywanego, takiego, gdzie to okno, co to jest w ogóle post przerywany? No wtedy, kiedy masz, nie jesz długi okres czasu, a jesz krótki, czyli taki klasyczny post przerywany to jest szesnaście godzin niejedzenia, a jedyne osiem godzin jedzenia. Ja próbowałem mniej więcej, nie wkręcałem się w to nie wiadomo jak, próbowałem mniej więcej jadać około dziesiątej śniadanie, gdzie wstawałem tak szósta trzydzieści, siódma. No i próbowałem tego rzeczywiście, żeby te cztery pierwsze godziny od wstania no lecieć na takim deficycie kalorycznym, tak? Oczywiście woda jak najbardziej, ja zawsze dzień zaczynam od wody, na zdrowie. I powiem Wam, mi to, mi to nie, nie zatrybiło. Dlaczego? Dlatego, że zauważyłem, u mnie zadziewało się tak, że ja wieczorami po prostu miałem ochotę zjeść wszystko, co, co się w ogóle ruszało chyba. Więc ja po prostu nadrabiałem i za przeproszeniem żarłem jak zwariowany wieczorami i niedobrze się z tym czułem. Oczywiście nie wiem, może gdybym dłużej na tym wytrzymał, bo ja myślę, że byłem to tak ile? Półtora, może do dwóch tygodni byłem na tym, nazwijmy to, poście przerywanym. Natomiast jeśli, jeśli komuś to działa, ja absolutnie jestem jak najbardziej za, akceptuję. Natomiast to, co u mnie działa, ja chętnie się z tym podzielę i u wielu moich pacjentów też zadziałało. Na przykład Kasi, tak miała się chyba nazywać, której zaleciłem te śniadania i kolacje, no spowodował, że po trzech tygodniach, po trzech tygodniach tego jedzenia była pełna energii, jak to mówiła, że się lepiej wysypia, lepiej się czuje na co dzień. No i co jest ciekawe, no, no trzy kilo w trzy tygodnie zeszła na wadze. No pewnie to były kwestie wody, hormonów. Ja uważam, że ta kwestia układu hormonalnego jest niezwykle ważna, dlatego, dlatego jedzenie według mnie, u mnie przynajmniej, takie regularne, zawsze jest pytanie, czy pięć posiłków, czy trzy posiłki. Ja jadam cztery, czasem do pięciu posiłków. No i ciężko powiedzieć, czy każdy to jest stricte posiłek, bo, bo jaka jest definicja posiłku. Natomiast u mnie to, u mnie to dobrze działa, ja się dobrze czuję. Jestem już starszym panem po czterdziestej. To, co zauważyłem na pewno, jeśli chodzi o kolację, to ja dwie godziny przed snem, a najlepiej jak mi się uda, nie zawsze mi się udaje, no nie będę ukrywał, no Aniołkiem też nie jestem. <laughs> Każdy ma jakieś swoje tematy do, do ogarnięcia i do poprawy. Natomiast staram się dwie godziny przed spaniem już nie jeść, a najlepiej to trzy. Dlaczego? Bo jak mniej więcej około tej magicznej czterdziestki, kiedy ona mi wybiła, zauważyłem, że kiedy jadam późno przed snem, czyli na przykład godzinę przed snem, półtorej godziny przed snem, po prostu gorzej mi się śpi. Nigdy nie zapomnę wieczora, kiedy odwiedziliśmy znajomych i no, zjadłem półtora burgera, takiego pysznego burgera, który kolega zrobił. No i potem nockę miałem prawie nieprzespaną. Nie dość, że zjadłem późno przed pójściem spać, no to jeszcze było to mięcho. Ja staram się mimo wszystko mięsa na kolację nie jadać, po prostu się lepiej wtedy czuję najzwyczajniej w świecie. A, i, a jeszcze zjadłem mięso i tuż przed pójściem spać, więc naprawdę dla mnie to była nocka nieprzespana. Ciężkość na żołądku, e, w ogóle jakieś poty mi oblewały. Nie było to łączone od razu, powiem, z alkoholem. E, dlatego no nie, dwie, trzy godziny uważam, kolacja przed zaśnięciem robi fajną robotę. Człowiek się po prostu lepiej czuje. W moim przypadku to ewidentnie działa. No i kwestia, a słuchajcie, nie wiem, jak ktoś jest, to może napiszcie, że jesteście, bo tak, widzę, że ktoś jest na tym live, tak mi przynajmniej Facebook pokazuje, a ja mam tu włączony taki bajer na żywo na tej mojej, mojej aplikacji, z której działam, więc jak ktoś z Was jest, to będę wdzięczny, jak napiszecie, że jesteście, jeśli chcecie napisać, że jesteście. Teraz tu na żywo. Do czego zmierzam? Śniadanie. Dla mnie śniadanie, ja mam zasadę, że jem śniadanie do godziny czasu od wstania, a najlepiej nawet do czterdziestu pięciu minut. Dlaczego? Kiedyś przeczytałem publikację, która mówiła o tym, że o poranku, budząc się, mamy z reguły podniesiony kortyzol, czyli hormon stresu. Jesteśmy pobudzeni. I teraz tu są dwie kwestie związane z kortyzolem. Jak ja do tego podchodzę? W tej publikacji było napisane, że jeśli czujesz nerwówę w trakcie dnia, no to zastanów się, czy zjadasz śniadanie do czterdziestu pięciu, czy tam do godziny od wstania. No, bo ten pierwszy nasz posiłek powoduje, że ten kortyzol my go po prostu wygaszamy. I muszę przyznać, że to do mnie przemówiło. I nawet jak, jak byłem na tych śniadaniach około dziesiątej, gdzie no nie jadłem te cztery godziny od wstania czy trzy godziny od wstania, w ogóle nie czułem się komfortowo. Może też nawet było to związane z jakimś pobudzeniem takim, taką większą jakąś stresogennością u mnie. A teraz ewidentnie jak jem śniadanie, i to już od Większość mojego życia to mamusia z tatusiem powtarzali, babcia z dziadkiem, że śniadanko jest bardzo ważne, <laughs> albo jest najważniejszym posiłkiem w trakcie dnia. Czy najważniejszym? To nie, nie powiedziałbym, że najważniejszym, natomiast we, dla mnie na pewno bardzo ważnym. I teraz te śniadania, ja tego bardzo pilnuję, żeby do czterdziestu pięciu minut do godziny jeść śniadanie, natomiast uważam, że bardzo istotne co jest, co my jemy na to śniadanie. No i myślę, że to jest kluczowa kwestia, co zjemy na to śniadanie. Bo oprócz tego, że ten kortyzol zbijemy tym śniadaniem, no to już jest fajnie, na plus. No to teraz pytanie, co zjemy. No ja coraz więcej jednak staram się zostawiać te cukry, wiecie, cukry z tyłu, węglowodany, no bo jednak te białkowo-tłuszczowe posiłki, posiłki robią, robią robotę. My potrzebujemy naprawdę dużo białka w naszej diecie. Białko ma mnóstwo ważnych funkcji w naszym organizmie. Białko to hormony, to układ odpornościowy, budulec mięśniowy, regulator przemiany materii też tak naprawdę, więc te śniadania białkowo-tłuszczowe są, dla, uważam, niezwykle istotne. Ja się po nich bardzo dobrze czuję. No, a z reguły co my robimy, tak jak rozmawiam z moimi pacjentami, no buła, kanapka, buła, czyli wiecznie na każdym kroku wjeżdża pieczywo. Myślę, że chyba to jest pewna trudność. Ja też nie ukrywam, że dla mnie to było trudnością i do tej pory jakąś tam jeszcze trudnością jest, mimo że od długiego czasu próbuję robić z tym robotę, żeby eliminować pieczywo. Ja w ogóle lubię pieczywo. Staram się kupować oczywiście ciemne pieczywo, ale z tym ciemnym pieczywem to wiecie, ono często jest tylko ciemne, bo ma tak wyglądać, a dalej tam jest mnóstwo pszenicy, a tu o pszenicę tak naprawdę chodzi. Pszenica jest marnej jakości, więc ja su- zawsze sugeruję moim pacjentom, którzy mnie dopytują o odżywianie, no żeby ty, te, z tym pieczywem to naprawdę albo minimalnie, albo to w ogóle wywalić. E, więc to jest ważne. Śniadania białkowo-tłuszczowe. Ja wiem, że niektórzy ludzie mi mówią, że nienawidzą jadać śniadań i ja też to rozumiem. E, mm, u mnie jest inaczej, natomiast ja też to rozumiem. Zawsze powtarzam, tak nie lubisz jadać śniadań, to choćby kawałek warzywa na to śniadanie, żeby już ta przemiana materii mogła, żeby te jelita zaczęły sobie pracować, żebyś zbił już te, czy zbiła ten kortyzol, natomiast żeby to było czymś wartościowym. Może to być jakiś koktajl proteinowy, wtedy nie trzeba żuć i, i pożerać czegoś, tylko można się napić, wtedy jest korzystniej, tak? Także myślę, że na to w przypadku śniadania powinniśmy na to zwrócić uwagę. Ta Kasia, która u mnie była, ja jej sugerowałem właśnie białkowo-tłuszczowe śniadania, można sobie robić jakieś fajne sałatki, teraz w tym okresie z rukolą, można do tego jakieś fetę wrzucać, można do tego wrzucać mozzarellę.
Pomidory są teraz marne, naprawdę, trzeba trafić koktajlowe dobre pomidory. Ale zawsze można wkroić paprykę, polać to oliwą z oliwek, czy olejem rzepakowym, jak ktoś nie lubi smaku, na niektórych oliwa z oliwek może być gorzkawa. Do tego wrzucić sobie jakiś serek grana padano. Słuchajcie, możliwości jest dużo, no nie mówiąc o jajkach, które ja uwielbiam, mógłbym jeść na tony. No jajka są niezwykle istotne. Ja właściwie prawie każdego dnia jem jajka, jak już jem, to trzy albo cztery jaja, czy to na miękko, czy to w jajecznicy, czy na twardo, często sobie zabieram do siebie do gabinetu. Kiedyś moja pracownica była, pozdrawiam, jeśli to słuchała, powiedziała, że jak śmierdzi, jak w naszym centrum fizjoterapii jest lepiej śmierdzi rybą albo jajkami, to znaczy, że szef jest. No cóż, mogłem, nie miałem co polemizować, rzeczywiście coś w tym jest. No rybka też, nawet ta z puszeczki, oczywiście mogliśmy tutaj dyskutować, czy z puszki dobrze, czy nie. Natomiast już ta makrela w sosie pomidorowym albo czasem gotowce wędzone z jakichś dużych sieci marketów, wiecie, też robią robotę. Kupujesz, otwierasz, już masz do, dobry kawałek wędzonej rybki, samo zdrowie. Także moja sugestia, ja jestem za śniadaniami. Ktoś może próbować postów przerywanych, jak jemu służą, to super, natomiast obserwujcie się, bo to tak jak z tą pacjentką, która do mnie trafiła. Kurczę, no i zadałem proste pytanie, nie jadasz śniadań i kolacji od dwóch czy trzech lat. Czy z twoją wagą coś się zadziało? No nie, nie zadziało się nic z wagą. No to mogłem sobie pozwolić, bo to jest kobieta, która ma do siebie dystans. Zadałem jej pytanie, to powiedz mi, Kasia, czy nie uważasz, że coś tutaj nie działa? Chyba coś nie pykło, jeśli chodzi o twoje śniadania i kolacje, brak jedzenia tych posiłków i dalej twoją wagę, stoisz w miejscu. No i to był chyba, to było kluczowe zdanie, które stwierdziła rzeczywiście, no ma to sens. Czasem potrzebujemy usłyszeć chyba coś z zewnątrz i myślę, że to jest bardzo istotne, nawet bardzo, coś bardzo oczywistego, no bo to była niesamowita wskazówka. Zaczęłaś śniadanie, obiad, kolację, wiem, że je do tej pory jada i, i, i są tego rezultaty, no dlatego korzystnie. Więc wybierajcie te śniadania białkowo-tłuszczowe. Starajcie się, może to być nawet, jak ktoś lubi jakieś takie słodkawe rzeczy, okej. Ja bardzo często jogurt grecki. Dlaczego jogurt grecki? Więcej białka i więcej tłuszczu niż jogurt naturalny. Gęsty, fajny. Uwielbiam do tego wrzucić gorzkie kakao, to prawdziwe, i jakąś granolę. Są fajne granole na rynku. Ja bardzo lubię osobiście i tu chętnie polecę granola Sante, taka czekoladowa. Mega dobra. Do tego sobie dorzucam na przykład słonecznik i robię sobie taką mieszaneczkę i często wrzucam też odżywkę białkową, z której ja korzystam. Ona jest o smaku albo waniliowym, albo czekoladowym. No i mam śniadanie mega odżywcze, petarda, węglowodanów tam jest właściwie tyci, tak?
Także to jest niezwykle istotne. Co jeszcze miałem mówić? Aha, no i to co ważne, wczoraj, wczoraj rozmawiałem z moim pacjentem, kolegą, który mówi, ciekawe, czy ktoś jest, czy kurczę, no ktoś jest i nikt mi nie pisze w komentarzu. Jak coś, to napiszcie bardzo proszę, to byłoby fajnie, bo tu sobie widzę Facebooka na telefonie, natomiast tu bym chciał zobaczyć, czy w tej aplikacji widać w czacie, jak ktoś się odezwie. Natomiast no wczoraj, wczoraj rozmawiałem z moim pacjentem, który no ma problem z, z nadwagą póki co na razie, no ale kurczę, jada śniadanie, a potem przez siedem godzin praktycznie nie jada nic i dziwi się, że non-stop ma ochotę na słodkie. Jak przychodzi do domu, to po prostu wszędzie szuka słodyczy jak taki dzikus. No słuchajcie, no tak, no tak naprawdę, no jeśli jesteśmy permanentnie niedożywieni, my, my musimy się dokarmiać, a dokarmiać to wartościowymi produktami, czyli musi być dużo białka i spójrzcie na, na też na tłuszcze, na tłuszcze oczywiście głównie te zdrowe, takie tłuszcze jak w, występujące w orzechach, w awokado, masło orzechowe, zawsze mam gdzieś pod ręką, bo łycha, dwie łychy masła orzechowego to jest fajna przekąska. No i co też ważne, żeby te przekąski to nie były typowo przekąski cukrowe. No bo ja, znaczy ja mam takie poczucie, to jest takie moje trochę, że tu chodzi też trochę o tą insulinę. Insulinę, hormon, który wydziela trzustka, no co, jak zjemy za cukier, no to ta trzustka musi tą insulinę wywalić. No i teraz jak my co chwilę przekąszamy mm, jakiś kawałek czekoladki, jakiś kawałek batonika, jakaś drożdżówka wjeżdża, no to ta trzustka co chwilę musi wypuszczać tą insulinę. I potem się dziwimy, tak, ja, ja to oczywiście w takim telegraficznym skrócie, że mamy problem często z insulinoopornością i z otyłością, no bo ta insulina, co ona ma zrobić w naszym organizmie? No jeśli zjedliśmy, zjadłeś coś słodkiego, no to ta insulina ma obniżyć ten poziom cukru we krwi, tak? No czyli go ma, mówiąc, wywala go, wywala go z krwi i bardzo często wrzuca go tak naprawdę jako budulec tkanki tłuszczowej, wrzuca go w tkanki i z tego tak naprawdę zaczynamy mieć tej tkanki tłuszczowej coraz więcej, no bo jeśli nie potrzebujemy aż tyle glukozy do naszego działania, bo na przykład mamy pracę siedzącą, która w tym momencie nie wymaga od nas nie wiadomo jakiego zaangażowania pracy naszego umysłu, no to tą glukozę coś, coś, ta, co, coś z tą glukozą musimy zrobić, no to ją wywalamy na obwód, no i tak naprawdę tej tkanki tłuszczowej mamy coraz więcej. Dlatego jak przekąszacie coś, to pomyślcie, niech to będzie e, orzech. Orzechów mamy pierdyliardy pysznych, nerkowce, e, orzechy pekan uwielbiam, laskowe, włoskie. Oczywiście niektórzy mają uczulenie na orzechy, no to wtedy raczej nie. Ale orzech świetne, świetny rodzaj przekąszenia. Do tego możecie przekąsić coś papryką, możecie pomidorkiem koktajlowym. No i taka, taka wskazówka, która, która też mi kiedyś jedna dietetyk kliniczna, z którą miałem okazję współpracować na jednych warsztatach, Jak zauważyła, że ja też uwielbiam słodycze, nie będę ukrywał, słodycze przez wiele lat to, to był, o Boże, numer jeden. Do tej pory je oczywiście jadam, natomiast w, w znacznie mniejszych ilościach. Staram się eliminować ich jak najwięcej z mojego odżywiania. Natomiast jadam też gorzką czekoladę i ona, no bo ta gorzka czekolada no lepsza niż ta mleczna, no umówmy się, tak, więc warto, warto robić tak, żeby było lepiej, a nie gorzej. Więc ona zwróciła uwagę na to, jak sięgałem po jakieś ciacho albo czekoladę na naszych szkoleniach, warsztatach, to jednocześnie sięgałem na przykład po sałatę z jakimś tam jajeczkiem i tak dalej, bo no taki mieliśmy wypas na tych warsztatach i szkoleniach wtedy, albo po orzechy. I ona mówiła, kurczę, Michał, robisz dobry, dobry myk, cwanie to rozgrywasz, bo z jednej strony bierzesz cukry, a z drugiej strony bierzesz coś, co jest proteinowo-tłuszczowe. Dlaczego? No tak, ja to robiłem świadomie. No bo tak naprawdę, kiedy już jem coś słodkiego, to dobrze wrzucić tam coś białkowego, tłuszczowego, bo tam jest duże prawdopodobieństwo, że mamy błonnik. Błonnik obniży nam indeks glikemiczny, czyli ta trzustka nasza nie będzie tak świrować, od razu walić tej insuliny, tylko ten indeks glikemiczny obniży te, te, tego, tej słodkości, którą zjedliśmy, czyli nie będzie tych wystrzałów. Ja mam takie poczucie, że my trochę po prostu powinniśmy tą naszą insulinę przytrzymać na smyczy, żeby ona nie musiała co chwilę wariować, bo my co chwilę coś tam dorzucamy. I to też jest, też uważam, poniekąd istotne, żebyśmy jak już coś zjedliśmy, to żebyśmy co chwilę nie podjadali. Dajmy temu naszemu ciału godzinę, dwie, a może trzy, na przykład o samej wodzie, bez przekąszania ciągle czegoś, bo my tego nie potrzebujemy. Jak jestem w gabinecie, to to jest taki moment, kiedy mogę się fajnie z tym skontrolować, jak to wygląda. Czyli jem śniadanie, przyjmuję pacjenta jednego, drugiego, wizyta trwa u mnie godzinę i przez dwóch pacjentów nic nie zjadłem, piłem jedynie wodę. No to mam dwie godziny, kiedy nie dostarczyłem żadnych wartości odżywczych moje, do mojego organizmu. No i dobrze, wtedy tak naprawdę mam poczucie, że te moje jelita mogą sobie spokojnie potrawić, popracować, może pouprawiać tak zwaną autofagię, czyli tam trochę posprzątać, tak, tego dziadostwa, które się pojawia, jednocześnie piję wodę, więc też je przepłukuję i to też robi jakąś robotę, czyli te przerwy między posiłkami, żeby one po prostu były. Także myślę, że to jest coś, na co ja też zwracam uwagę. No i tak jak mówię, śniadania i kolacje dla mnie istotne, natomiast kwestia pory, o jakiej to jemy. Do godziny czasu, do czterdziestu pięciu minut od wstania śniadanie, w moim przypadku ja tak też zalecam. Na kolacja, no nie objadajmy się przed snem, bo to nie ma opcji, żeby nam służyło dla naszego zdrowia.
No i myślę, że to jest bardzo istotne. No i białko. Białko w naszej diecie, zwracajcie na to uwagę. No tego białka to co najmniej jeden gram na kilogram masy ciała, a nawet jeśli żyjemy aktywnie, a mam nadzieję i kibicuję wszystkim, żeby żyli aktywnie, no bo kurczę, no bo jak mamy zadbać o to nasze zdrowie, no to trzeba to robić permanentnie przez długi okres czasu, no to już wypadałoby dwa gramy białka na kilogram masy ciała rzeczywiście spożywać. No to wtedy jesteśmy zdrowi, wtedy odżywiamy ten nasz organizm, no bo to, co zauważam, tak jak było w tej przypadku w tej pacjentki Kasi, no często jesteśmy po prostu niedożywieni. No jeśli ktoś waży sto kilogramów i zjada dziadostwo i to jeszcze mało dziadostwa, no to słuchajcie, nasze ciało i, i, i ta nasza elektrownia nie może działać prawidłowo. No więc jak mamy się czuć dobrze, jak mamy nie tyć, skoro układ hormonalny i wszystko wariuje, bo właściwie nie ma, nie ma paliwa. Paliwo musi być, natomiast paliwo to równa się jakość. Nie paliwo w postaci zapychania się bułami, e, bułami, pieczywem, tą pszenicą i, i tak naprawdę cukrami. No bo to, no nie, no, no to nam nie będzie skutkowało przez lata na, na, na korzyść. No a tak pomyślmy o tym, no jakbyśmy chcieli pożyć, a pożyjemy trochę tych lat, no to starajmy się pożyć w jakimś komforcie. I, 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 a jak w komforcie, no to warto już zadbać o to teraz, czy masz dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści czy pięćdziesiąt, sześćdziesiąt lat, to zacznij robić małe, małe rzeczy, które będą skutkowały korzyścią na lata do przodu. No dobra, myślę, że patrzę sobie, kurczę, ktoś mnie ogląda, no to macham do tych, co mnie oglądają, przynajmniej na Facebooku, bo tutaj mogę to widzieć. Nikt mi komentarza nie napisał, no dobra, tak widocznie ma być. Tak jak ktoś ogląda, to fajnie, miło. Trzeci live, jak żyć lepiej, bo jak dbamy o siebie, żyjemy aktywnie, jest lepiej. Jak dobrze się odżywamy, odżywiamy, to też jest lepiej. Jak jesteśmy świadomi, to też jest w naszym życiu lepiej. Tego każdemu życzę. Róbcie choćby małe rzeczy, naprawdę. Nie, nie trzeba jakichś dużych. Wczoraj miałem też pacjenta, który już zaczął opowiadać, no człowiek z ogromną otyłością, duży brzuch, poniżej czterdziestki, jeśli jeszcze dobrze nie kojarzę. No i on zastanawia się nad ketodietą, czy tam trzeba liczyć kalorie i tak dalej. Mówię, słuchaj, spokojnie, zacznij chociażby od tego, żebyś na pierwsze i drugie swoje śniadanie zjadł więcej białka i tłuszczu niż tych swoich kanapeczek i już będzie naprawdę ogromny krok do przodu. A potem, potem zacznij kombinować z poważnymi ketodietami, z liczeniem kalorii i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, nie od razu Mount Everest, Himalaje, cudawianki, małe kroczki przez lata tworzą naprawdę fajne rezultaty. Także mocno kibicuję, trzymam kciuki. No to jest live. Niedługo trzasnę kolejny.
Czwarty, ten jest trzeci. Jak macie jakieś pytania do mnie, no oczywiście live będzie cały czas, przynajmniej na fejsie i na YouTubie, to piszcie w komentarzach, ja chętnie będę odpowiadał. No i te komentarze to też są fajne, bo one mm, dają pomysły na kolejne też live'y. No. No i są przyjemne po prostu, no bo kurczę, nagle ktoś ogląda i wiesz, że możesz komuś coś podpowiedzieć. A o to chodzi. Dobrego dnia życzę, słonecznego, no, <laughs> przynajmniej w Częstochowie słabo z tym słońcem. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, życzę dużo zdrowia. Do zobaczenia. Hej.